Prawdzie, wierze, rodzinie, ojczyźnie. Temu służy nasza telewizja. Jeżeli i Tobie bliskie są te wartości, bardzo proszę, wesprzyj nas, wchodząc na stronę wspieram.ewtn.pl. Bardzo Ci dziękuję i z serca błogosławię.
Autor listu do Hebrajczyków napisał: żywe jest Słowo Boże, skuteczne, ostrzejsze niż wszelki miecz obosieczny. Bardzo gorąco witam wszystkich Państwa w kolejnej odsłonie naszej audycji Słowo ostrzejsze niż miecz. Dzisiejszym tematem będzie kult świętych, a także w szczególności kult Maryi w Kościele katolickim. Dlaczego czcimy świętych? Bardzo serdecznie zapraszam. Mam przed sobą otwarty 11. rozdział listu do Hebrajczyków, w którym to rozdziale autor ukazuje nam piękne postacie Starego Testamentu. Postacie, które często zmagały się ze swoim grzechem, ze swoją słabością, ale pozostawały wierne Bogu, tak jak potrafiły. Pozostawały osobami, które całym swoim sercem pragnęły pełnić wolę Boga i w pewnym sensie tych kilkanaście postaci, jako przykłady bohaterów Starego Testamentu, możemy nazwać ich świętymi Starego Testamentu. To taki pierwszy przykład tego, że już na kartach Biblii odnajdujemy postawę czci, szacunku wobec osób, które całym swoim życiem pragnęły służyć Panu Bogu. To jedna z takich zasadniczych podstaw katolickiego kultu świętych. I musimy zdać sobie sprawę, że w Kościele katolickim ten kult święty polega na trzech rzeczach. Po pierwsze, polega na naśladownictwie. Po drugie, co jest też czasem bardzo kontrowersyjne, również dzisiaj i w historii też tak było, polega na kulcie obrazów, figur, różnych reprezentacji osób świętych i wreszcie polega także na wzywaniu ich wstawiennictwa. Zapytajmy, czy mamy biblijne podstawy do takiego właśnie kultu świętych. Po pierwsze, wskazaliśmy na 11 rozdział listu do Hebrajczyków, pokazuje nam to, że rzeczywiście autor tego listu wzywa do naśladownictwa postaw osób, które pragnęły pełnić wolę Pana Boga w swoim życiu. I tutaj dodajmy od razu, że chodzi nie tyle o naśladownictwo bardzo konkretnych czynów osób, które uznane zostały za święte, ale chodzi o naśladowanie ich postawy oddania Bogu, zaufania Bogu, ufności złożonej w Panu Bogu. Taką właśnie ufność, taką postawę należy naśladować. I co do tego chyba nie mamy żadnych wątpliwości. Sam zresztą święty Paweł w jednym ze swoich listów zachęca, aby postępować tak, jak on sam postępuje, czyli wzywa do naśladownictwa dobrych, świętych postaw. Natomiast bardzo dużo wątpliwości, czasem nawet bardzo daleko posuniętych wątpliwości, budzi kult świętych, budzi kult obrazów, kult figur osób świętych, które znajdujemy w naszych kościołach, w naszych domach, dlatego że wiemy, że w Starym Testamencie na kartach dekalogu dwukrotnie zapisana jest zasada, aby nie czynić sobie żadnych wizerunków. Wiemy jednak, że gdy przebadamy te obydwa teksty dekalogu, obydwie wersje 10 przykazań, to kontekst wskazuje nam bezpośrednio na to, że chodzi o to, aby nie czynić sobie wizerunku różnych stworzeń po to, aby oddawać im cześć. Chodzi więc o grzech bałwochwalstwa. Taki grzech jest oczywiście czymś obrzydliwym. Prorocy przez całe wieki walczyli z bałwochwalstwem i dlatego musimy zadać sobie pytanie, czy rzeczywiście kult obrazów albo rzeźb, które znajdujemy w Kościele katolickim, można przyrównać z oddawaniem im czci. Otóż zasada, którą w Kościele katolickim przyjmujemy, głosimy, jest taka, że oddajemy cześć Panu Bogu poprzez obdarzanie szacunkiem wizerunków osób, które zostały uznane za święte. Nie czcimy świętych jako samych bożków, ale czcimy samego Boga, natomiast obrazy czy wizerunki mogą być pomocą w okazywaniu czci Panu Bogu. Jak więc widzimy, kult świętych polega najpierw na naśladownictwie ich postaw i zaufania Panu Bogu. Także kult obrazów nie polega na tym, że czcimy samych świętych, ale czcimy samego Boga, posługując się obrazami, które są nam pomocą. No i wreszcie co bardzo istotne, wstawiennictwo świętych. Zdajemy sobie sprawę, że w sensie ścisłym modlitwa jest rozmową z Panem Bogiem. Czasem bywa tak, że mówimy o modlitwie do świętych, ale tak naprawdę chodzi o rozmowę z Bogiem przez wstawiennictwo świętych. Czasem spotykamy się z takim zarzutem, że przecież Księga Powtórzonego Prawa zakazuje nam zwracania się do osób zmarłych, a święci są przecież zmarłymi. W 18 rozdziale Księgi Powtórzonego Prawa czytamy: nie znajdzie się pośród ciebie nikt, kto by zwracał się do umarłych. I są takie osoby, które przywołują ten cytat, aby uzasadnić, że kult świętych, właśnie wzywanie ich wstawiennictwa, jest absolutnie niebiblijny, bo jest to przecież zwracanie się do umarłych. Nie można jednak tak bardzo fundamentalistycznie podchodzić do tego tekstu, co pokazuje nam sam Jezus. Wszyscy znamy przecież scenę, kiedy Jezus woła: Łazarzu, wyjdź na zewnątrz. Wskrzeszając Łazarza, zwraca się wprost do zmarłego. Wszyscy znamy scenę, kiedy Jezus ujmuje 12-letnią dziewczynkę za rękę i mówi: dziewczynko, tobie mówię, wstań. Jezus znowu zwraca się bezpośrednio do umarłych, co pokazuje nam, że nie możemy tego fragmentu z Księgi Powtórzonego Prawa traktować właśnie tak bardzo fundamentalistycznie. Na czym więc polega wstawiennictwo świętych? Na zasadzie communio sanctorum, czyli mówimy o takim zjednoczeniu z tymi, którzy już odeszli. W Kościele bowiem mamy pełną łączność z całym ciałem Chrystusa, nie tylko z tymi, którzy są tutaj na ziemi. Podobnie jak mogę do swojego przyjaciela powiedzieć: pomódl się za mnie w takiej takiej sprawie, na identycznej zasadzie zwracam się do tych, którzy są już po drugiej stronie, z którymi mamy właśnie taką wspólnotę świętych i przez ich wstawiennictwo również zwracamy się do Pana Boga. Chciałbym, abyśmy na tym tle, kiedy mamy już, i to już po raz drugi w naszych audycjach, zarysowane częściowo podstawy kultu świętych, popatrzyli na szczególny kult, jakim w Kościele obdarzamy Matkę Bożą. Rzeczywiście w Kościele katolickim postać Maryi, Matki Pana, jest wyróżniona spośród wszystkich świętych. O ile z języka łacińskiego kult świętych nazywamy cultus duliae, czyli właśnie taki kult, który oddajemy sługom Pana Boga, o tyle kult maryjny w terminologii łacińskiej nazywamy cultus hyperduliae, czyli taki wyższy, bardziej mocno zaznaczony niż pozostałych świętych. Najpierw może tylko taka ciekawostka z języka polskiego. Dlaczego Matkę Bożą nazywamy w języku polskim Maryja, choć wiemy, że jest to hebrajskie imię Miriam albo greckie właśnie Maria. I mamy wiele postaci na kartach biblijnych, które noszą to imię, a jednak w języku polskim odróżniamy Maryję od innych Marii. Otóż czynimy to z tego tylko powodu, aby mieć bardzo jasno wskazaną tożsamość, o którą postać nam chodzi. Bo proszę Państwa, musimy zdać sobie sprawę, że dla przykładu na kartach Starego Testamentu mamy Księgę Jozuego. Joszua to jest to samo imię, które w Nowym Testamencie pojawia się jako Jezus. I tylko z tego powodu mówimy o Jozuem w Starym Testamencie, aby nie pomylić tej postaci z Jezusem, który jest absolutnie wyjątkową postacią, jest Synem Bożym, jest Zbawicielem. Podobnie zresztą dzieje się w innych przypadkach. Dla przykładu Szaweł z Tarsu, jego imię po hebrajsku to Szaul i jest to dokładnie to samo imię, które nosił król panujący w Jerozolimie w X wieku przed Chrystusem, król Saul. Prawda? Mamy jedno i to samo imię, ale w języku polskim pojawiają się dwa różne imiona, aby nie doszło do pomieszania tych tożsamości. Zresztą podobnie jest też w innych językach. Mamy na przykład w języku włoskim Giosuè i Gesù, albo mamy Jesus i Joshua w języku angielskim. Też pojawiają się właśnie takie zmiany imion, aby łatwiej było zidentyfikować dokładnie postać, o którą nam chodzi. Takie wyjaśnienie, dlaczego Matkę Bożą nazywamy Maryją, a nie po prostu Marią, chociaż wiemy, że na przykład w kościołach protestanckich Polacy mówią o Marii, a nie o Maryi. Czy są podstawy do jakiegoś szczególnego kultu postaci Matki Bożej na kartach Biblii? Otóż tak. Otóż zwróćmy uwagę, że w Magnificat Maryja bardzo wyraźnie twierdzi, że Od tej pory błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia. To zapis biblijny. Maryja wypowiada słowa proroctwa, że wszystkie pokolenia osób wierzących będą ją błogosławić. Czyli możemy nawet pójść z konkluzją tak daleko, że kto tego nie czyni, ten nie jest w pełni chrześcijaninem biblijnym, bo jest to biblijna zasada postawiona przez autora natchnionego i pojawia się właśnie w Ewangelii według świętego Łukasza. Popatrzmy zresztą, że już pierwsze przebłyski tego błogosławieństwa mamy na kartach Ewangelii. Kiedy Maryja pojawia się w domu świętej Elżbiety, to ta mówi: błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony jest owoc swojego łona. A później w innym miejscu ewangelista przytacza scenę, kiedy przed Jezusem pojawia się kobieta i mówi: błogosławione łono, które cię nosiło i piersi, które ssałeś. Już więc na kartach Biblii widzimy bardzo wyraźnie początki kultu maryjnego. Dalej, wszyscy znamy przykazanie dekalogu: czci ojca swego i matkę swoją. Jeżeli uda nam się wykazać, że Maryję możemy nazwać naszą matką, no to na tej samej zasadzie powinniśmy czcić Maryję jako naszą matkę, skoro chcemy być posłuszni przykazaniu dekalogu. A rzeczywiście możemy, posługując się kartami Biblii, pokazać, że Maryja jest naszą matką. Na jakiej zasadzie? Zwróćmy uwagę, że na kartach Ewangelii Świętego Jana, już od samego początku, otworzymy sobie tutaj pierwszy rozdział, możemy dostrzec nawiązanie do Księgi Rodzaju. Doskonale zdajemy sobie sprawę, że Ewangelia Jana rozpoczyna się słowami: na początku było Słowo, i każdy uważny czytelnik Biblii zauważy, że nie jest to przypadek. Jan odsyła nas do pierwszej księgi biblijnej, która rozpoczyna się słowami: na początku było, na początku stworzył Bóg niebo i ziemię. Mamy taką zbieżność, bo Jan chciałby jakby nam powiedzieć, jeżeli czytasz moją Ewangelię, to czytaj ją z otwartą Księgą Rodzaju w drugim ręku. I rzeczywiście Księga Rodzaju rozpoczyna się od pięknego opisu stworzenia świata. Pan Bóg stwarza świat w 6 dni i siódmego dnia odpoczywa. Mamy więc pierwsze tworzenie ukończone w 7 dni. Jan Ewangelista bardzo świadomie nawiązuje do tego pięknego schematu z pierwszego rozdziału Księgi Rodzaju. I widzimy, że po prologu pojawiamy się nad rzeką Jordan i widzimy Jana Chrzciciela. W 19 wierszu pierwszego rozdziału czytamy tak. Takie jest świadectwo Jana. Gdy Żydzi wysłali do niego z Jerozolimy kapłanów z zapytaniem, kto ty jesteś, on nie zaprzeczył, ale powiedział, ja nie jestem Mesjaszem. Mamy pierwszy dzień akcji, to jest 19 wiersz. W wierszu 29 czytamy, nazajutrz Jan zobaczył Jezusa przychodzącego do niego i powiedział, oto Baranek Boży. Mamy drugi dzień akcji. W wierszu 35 czytamy, Jan znowu stał nazajutrz w tym samym miejscu razem z dwoma swoimi uczniami, czyli mamy trzeci dzień akcji. I w wierszu 43 nazajutrz Jezus postanowił udać się do Galilei. Mamy dzień czwarty akcji. Wystarczy, że przewrócimy stronę i drugi rozdział rozpoczyna się trzeciego dnia odbywało się wesele w Kanie Galilejskiej. Mamy więc wcześniej 4 dni, teraz trzeciego dnia, tyle trwała wędrówka Jezusa do Galilei. Mamy więc 7 dni akcji, dokładnie jak 7 dni stworzenia w Księdze Rodzaju. Trzeciego dnia odbywało się wesele w Kanie Galilejskiej i to opowiadanie kończy się słowami: taki to początek znaków uczynił Jezus i uwierzyli w Niego Jego uczniowie. Jezus objawił swoją chwałę. Mamy więc początek nowego stworzenia. Księga Rodzaju rozpoczyna się opisem pierwszego stworzenia, które skończyło w grzechu. Ewangelia Jana rozpoczyna się opisem nowego stworzenia, dlatego ten schemat 7 dni, które będzie wyzwolone z niewoli grzechu. Dlaczego tak długi ten wywód? Dlatego, że skoro mamy zestawienie dwóch stworzeń, to wiemy, że przy pierwszym stworzeniu mamy pierwszego człowieka, Adama, i święty Paweł w wielu miejscach bardzo wyraźnie nam mówi, że w nowym stworzeniu, nowym Adamem jest sam Jezus Chrystus. Dla przykładu, pierwszy człowiek z ziemi ziemski, drugi człowiek z nieba niebiański. To pierwszy list do Koryntian, 15 rozdział. Albo jak w Adamie wszyscy umierają, tak też w Chrystusie wszyscy będą ożywieni. Chrystus jest nowym Adamem w tym nowym stworzeniu. A jeśli tak, no to trzeba zapytać, kto jest nową Ewą. Przy pierwszym stworzeniu pierwsza niewiasta miała na imię Ewa, ale to imię pojawia się dopiero po opisie upadku pierwszych rodziców.
Tymczasem wcześniej zawsze pierwsza kobieta nazwana jest niewiastą. Pan Bóg powiedział, uczyńmy człowieka na nasz obraz i czytamy, stworzył mężczyznę i niewiastę. Później czytamy, że w drugim opisie stworzenia wyjął żebro z boku Adama i z niego stworzył niewiastę. Gdy Adam na nią spojrzał, powiedział, ta będzie się nazywać niewiastą. Cały czas mamy słowo tylko i wyłącznie niewiasta, nie pojawia się imię Ewa. I po upadku pierwszych ludzi Pan Bóg zapowiada zbawienie. Trzeci rozdział, 15 wiersz Księgi Rodzaju zwany jest protoewangelią, czyli pierwszą zapowiedzią zbawienia. I słyszymy tam słowa Pana Boga: kładę nieprzyjaźń pomiędzy ciebie, szatanie, a niewiastę, pomiędzy potomstwo twoje, a potomstwo jej. Cały czas mamy słowo niewiasta i popatrzmy, właśnie dlatego w opisie godów w Kanie Galilejskiej Maryja nie jest nazwana Maryją, ale nazwana jest niewiastą. Jezus zwraca się do niej, czyż to moja lub twoja sprawa, niewiasto? Bo w ten sposób Jan chce nam pokazać, że Maryja jest nową Ewą. I cały ten długi wywód był po to, aby powiedzieć jedno. Jak przy pierwszym stworzeniu Ewa stała się matką wszystkich żyjących, tak czytamy w Księdze Rodzaju, Adam dał swojej żonie imię Ewa, bo ona stała się matką wszystkich żyjących, to skoro pierwsza Ewa jest matką wszystkich żyjących, a nową Ewą jest Maryja, oznacza to, że Maryja jest matką wszystkich żyjących w nowym stworzeniu zapoczątkowanym przez Jezusa, czyli jest matką wszystkich wierzących, matką wszystkich nas. A skoro możemy Maryję nazwać matką nas wszystkich, to oczywistym jest, że możemy ją nazwać naszą matką i dlatego obowiązuje nas czwarte przykazanie dekalogu: czci ojca swego i matkę swoją. To kolejna podstawa biblijna kultu maryjnego, jaki sprawujemy w Kościele katolickim. Maryja jest matką wszystkich wierzących i dlatego należy jej okazywać szacunek zgodnie z przykazaniem dekalogu. Co więcej, w tej scenie, którą czytamy pod krzyżem Chrystusa, Jezus daje Janowi, najmłodszemu spośród uczniów, Maryję za matkę. Ale wiemy, że ten uczeń, najmłodszy spośród apostołów, nazwany jest uczniem, którego Jezus miłował.
Święty Jan Ewangelista mówi przecież sam o sobie, uczeń, którego Jezus miłował, ale czyni to właśnie w tym celu, aby każdy z nas się mógł z nim utożsamić, bo przecież Jezus obdarza miłością każdego z nas. Każdy z nas może powiedzieć o sobie, że jest uczniem, którego Jezus miłuje. A skoro tak, to widzimy, że to określenie w pewien sposób symboliczne odnosi się do każdego wierzącego. Skoro więc Jezus daje Maryję za matkę uczniowi, którego miłował, a ten uczeń jest reprezentantem nas wszystkich, to oznacza, że Jezus daje Maryję za matkę nam wszystkim. I właśnie dlatego również jej należy się szacunek i dlatego właśnie w Kościele katolickim Maryję odznaczamy taką szczególną czcią i szacunkiem. No i wreszcie może ostatni argument. Sięgnijmy tutaj do Starego Testamentu. Otóż wiemy, że spośród tych 12 synów Jakuba Beniamin był najmłodszym i był także nazwany umiłowanym. Popatrzmy, że Rachela, matka Beniamina, otacza go taką szczególną czcią i możemy powiedzieć, że w pewnym sensie jest on typem Jana Ewangelisty. Beniamin był najmłodszy spośród 12 synów Jakuba, tak samo Jan, którego Jezus miłował, jest najmłodszy spośród grona 12 apostołów. Beniamin nazwany jest w Księdze Powtórzonego Prawa w 33 rozdziale umiłowanym. Tak samo i Jan nazwany jest umiłowanym uczniem Pana. W Starym Testamencie Józef i Beniamin byli braćmi, mieli tę samą matkę Rachelę i można powiedzieć, że Jezus i Jan Ewangelista mieli też tę samą matkę. Jezus fizycznie, natomiast w scenie pod krzyżem daje Maryję Janowi za matkę. Wiemy, że Beniamin rodził się w ogromnych bólach. Jan Ewangelista jako syn Maryi rodzi się, można powiedzieć, w ogromnych bólach Maryi, bo dzieje się to pod krzyżem. I Maryja i Jan są świadkami tego wielkiego cierpienia Chrystusa. Jeżeli więc widzimy, że Beniamin w Starym Testamencie jest typem Jana Ewangelisty, bo te zbieżności nie są przypadkowe, to Rachela, matka Beniamina, nazwana jest w Starym Testamencie matką narodu wybranego. W tym sensie Maryja, odpowiednik Racheli, może być nazwana matką narodu wybranego Nowego Przymierza, czyli matką wszystkich chrześcijan, a jako matce należy się jej szczególna cześć zgodnie z czwartym przykazaniem Dekalogu.
Widzimy więc, że mamy całą gamę biblijnych podstaw, aby Maryję odznaczać szczególną czcią i szacunkiem. Bardzo serdecznie dziękuję za uwagę i zapraszam już za tydzień na kolejną odsłonę naszego programu.